W ostatnich latach wybudowali, czyli Dobrolina i Dobrej Woli. No i oczywiście innych <laughs> gości. Proszę Państwa, tak chciałem krótko powiedzieć o, o tej syrence. Prawda, tą syrenkę, może nie dokładnie tą samą, bo to jest wierna kopia wykonana z granitu, ta oryginalna była z cementu, niestety w bardzo złym stanie. Odziedziczyliśmy po zakładzie P Z L, który się mieścił na dawnych terenach fabryki Dobrolin przedwojennej, rodziny Palów, która produkowała no, między innymi sławne pasty do butów. Zresztą mieszkańcy Dobrolina na klatkach mają zdjęcia tej fabryki oraz reklamy i zdjęcia starej Warszawy, gdzie właśnie fabryka Dobrolin reklamowała się, wtedy była takim czołowym producentem chemicznym różnych środków czystości, past, a, a najbardziej sławna była pasta do butów Dobrolin. Syrenka ta nie ma nic wspólnego z tą fabryką, natomiast ma wspólnego z następnym okresem, czyli okresem powojennym, kiedy na terenie dawnej fabryki Dobrolin były zakłady P Z L produkujące najróżniejsze, najróżniejsze rzeczy, kiedyś podobnież maski gazowe w okresie zimnej wojny, kiedy wszyscy się zbroili przeciwko agresji z zachodu, a potem różne części do, do samolotów, ale to takie dość mało istotne, bo głównie były produkowane sprężyny i śrubki. Następnie zakład upadł, no, który nasza firma kupiła w przetargu od syndyka i na tym terenie powstało osiedle Dobrolin. I centralnym punktem fabryki, już można powiedzieć P Z L, była właśnie fontanna nieczynna z pomnikiem Syrenki, który jakoś tam odgrywał w P Z L jakiś rodzaj, jednym z elementów wizerunkowych. Dlaczego Syrenka jest tutaj? No ponieważ na tym osiedlu, z kolei kolejnym osiedlu, któryśmy wykonali, Dobra Wola, powstał taki no, skromny plac miejski. Na osiedlu Dobrolin tego miejsca nie było. To postanowiliśmy tutaj wykorzystywać element warszawski Syrenki, który zresztą, jak Państwo widzicie, w symbolu dobrej woli się znajduje. I, i stąd to miejsce Syrenki. Mam nadzieję, że dla mieszkańców dobrej, dobrej woli będzie takim ładnym elementem przypominającym im wszędzie o miejscu dzisiejszego zamieszkania. Wrócę jeszcze do, do osiedla Dobrolin i do mieszkańców Dobrolin, Dobrolina.
Gdzie będzie, gdzie powstanie od ulicy Wolskiej ostatni etap tego osiedla. Tam będzie też malutki placyk i na nim powstanie tablica pamiątkowa dla rodziny Palów, czyli rodziny, która stworzyła fabrykę Dobrolin. No dzięki temu to był rodzaj umowy z, ze spadkobiercami rodziny, gdy żeśmy od nich kupili prawa do nazwy Dobrolin i znaku z koziołkami, właśnie fabryki Dobrolin, i tam będzie upamiętnione po prostu ich wkład w to miejsce w Warszawie przedwojennej. Ponieważ ja osobiście jestem też tu urodzony na Woli, tam gdzie był Dobrolin, było kiedyś kino Reduta, chodziłem jako młody chłopiec, także się bardzo cieszę osobiście, że, że nasza firma i ja też, i zarząd byliśmy, jesteśmy w jakimś sensie, przekształcamy tą część przemysłową Warszawy w taką nowoczesną enklawę mieszkalną, którą już Państwo tu wszędzie wokół widzicie dźwigi. No te dźwigi to znikną za półtora roku, będą nowe budynki. Miasto obiecało z kolei, że jak zakończą się już te intensywne prace budowlane na Jana Kazimierza, co już widać, naprawdę już wkrótce będzie, wykona e, też przy współpracy, przy współfinansowaniu deweloperów piękną ulicę, czyli ulica Jana Kazimierza ma być prawie że aleją Jana Kazimierza. No zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Proszę Państwa, dziękuję za przybycie. Proszę o otwarcie, odsłonięcie Syrenki. No i niech nam służy i dba o nas, o warszawiaków. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa. Teraz zapraszamy do nas panią radną, panią Anetę Skubidę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Aneta Skubida i jestem prezeską Stowarzyszenia Mieszkańców Woli Wola Zmian, a od niedawna radną w dzielnicy Wola, jedyną w dzielnicy radną niezależną. Przybyłam tutaj, bo zobaczyłam informację taką w serwisie warszawa kropka p l i bardzo mi się spodobała ta inicjatywa. Niedawno dowiedziałam się o tym też, że będę miała okazję powiedzieć parę słów do Państwa, przywitać się z Państwem, za co serdecznie dziękuję. Chciałabym skorzystać z tej okazji i powiedzieć Państwu o takich pięciu sposobach, poprzez które możemy rozwiązywać, możemy wpływać na nasze problemy lokalne, bo Odolany to jest szczególny teren. Wszyscy Państwo wiecie, że borykamy się tutaj z problemami takimi jak, jak hałas, te, te tereny poprzemysłowe, gdzie właśnie osiedla mieszkaniowe wdzierają się coraz, coraz głębiej, jest ich coraz więcej. No, znamy, proszę Państwa, problemy, problemy z obiecanym parkiem, problemy z infrastrukturą, które mamy nadzieję, że niebawem przeminą.
Jest tego też dużo więcej, są, są problemy z przejściem podziem-, z przejściem podziemnym. Teraz w jaki sposób możemy z tym walczyć, w jaki sposób możemy wspólnie działać? Po pierwsze chciałabym Państwa zachęcić do tego, żeby oglądać transmisję z obrad Rady Dzielnicy. Istnieje taka możliwość. Można też przychodzić na sesję Rady Dzielnicy. Po drugie, warto zgłaszać się do radnych. Jest nas dwadzieścioro pięcioro w całej dzielnicy. Można nam mówić o problemach, które są na co dzień, które nam towarzyszą. Mi się między innymi udało zorganizować tutaj taką wizję lokalną z burmistrzem. Przechodziliśmy i on sam zauważył, że tutaj są w ulicach dziury wielkości arbuza. Zauważył też, że jest tak zwane rozlewisko przy ulicy Sowińskiego, więc w ten sposób można docierać z tą informacją i można też prosić zarząd dzielnicy, żeby rozmawiał właśnie z deweloperami, w jaki sposób później uporządkować tą, tą przestrzeń i w jaki sposób odnaleźć rozwiązania takie tymczasowe, które sprawią, że życie będzie komfortowe. Po trzecie, budżet partycypacyjny. W ten sposób można złożyć projekty i stworzyć na przykład skwerek, stworzyć, poprawić nawierzchnię, wyremontować chodniki, być może powstanie centrum aktywności. Można właśnie, można spróbować załatwić sprawę tego przejścia podziemnego. Też jest tutaj taki projekt, widziałam, że nawet dzisiaj są zbierane pod nim tutaj podpisy. Poza tym istnieje takie narzędzie, które się nazywa inicjatywą lokalną. To świetnie służy do pikników, takich jak dzisiaj. Liczę na to, że z Państwa pomocą będzie ich tutaj więcej, będzie na przykład święto ulicy Jana Kazimierza. Mam nadzieję, że to będzie jeszcze zanim to będzie ta piękna aleja Jana Kazimierza. I wreszcie zachęcam Państwa do tego, żeby się włączać w aktywność stowarzyszeń. Stowarzyszeń takich jak moje, Stowarzyszenie Wola Zmian. Warto też zakładać swoje stowarzyszenia. Także jeżeli mieliby Państwo chęć, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Służę moim numerem telefonu, kontaktem przez Facebooka, Wola Zmian. Dziękuję bardzo i życzę udanej zabawy.
Dziękujemy wszystkim za przybycie, że wspólnie mogliśmy świętować powrót Syrenki na Wolę. Zapraszamy do, zapraszamy do poczęstunku.